Kurmański. No obaj juniorzy w tym spotkaniu zaprezentowali się z bardzo dobrej strony, a stawkę uzupełniają także junior w kasku czerwonym Duńczyk Hans Andersen i w kasku żółtym Andrzej Huszcza. I najstarszy w tym towarzystwie wystartował najlepiej, dobrze także Kurmański, stoczył bój z Czechowiczem i na podwójnym prowadzeniu teraz Zielonogórzanie. Bardzo dobrze wytrzymał ten atak Czechowicza Rafał Kurmański. Teraz cieszymy się my, Zielonogórzanie, na podwójnym prowadzeniu ZKZ Polmos. Andrzej Huszcza, Rafał Kurmański stracili wyraźnie dystans do Zielonogórzan Opolanie. Hans Andersen i Czechowicz przegrali start. Wyraźnie Duńczyk. On wyszedł na trzecią pozycję, udał się w pogoń za Rafałem Kurmańskim. Jeśli Zielonogórzanie nie popełnią jakichś kardynalnych błędów, powinni dowieść te 5 punktów i ponownie wysforować się na prowadzenie. Andrzej Huszcza, Rafał Kurmański coraz bliżej Kurmańskiego. Hans Andersen, ale nie na tyle, aby dojść młodziutkiego zielonogórzanina, który gdy ten tor troszeczkę przesechł, czuje się w Opolu niczym ryba w wodzie. W poprzednim starcie Kurmański zwycięstwo, teraz za plecami kapitana żółto-biało-zielonych przywozi 5 punktów wspólnie z Andrzejem Huszczą, 1 Hans Andersen bez punktu Adam Czechowicz. No i to, o czym mówiłem, to prowadzenie w tym spotkaniu zmienia się jak w kalejdoskopie. Teraz znów górą zawodnicy z Winnego Grodu. W ich dorobku 33,5 punkta, natomiast w